Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Dzisiaj przedstawię najnowszą szlifierkę prostą z regulacją prędkości marki DeWalt. Model D W E cztery dziewięć dziewięć siedem to absolutny hit wśród szlifierek prostych. Urządzenie wyróżnia się przede wszystkim bezszczotkowym silnikiem o mocy aż tysiąc trzysta watów oraz regulacją prędkości obrotowej, która umożliwia pracę różnymi rodzajami pilników obrotowych. Łagodny rozruch wydłuża żywotność urządzenia, a elektroniczny hamulec błyskawicznie zatrzymuje je po wyłączeniu. Elektronicznie sterowane sprzęgło chroni użytkownika w przypadku nagłego zatrzymania urządzenia podczas obrabianego przedmiotu. D W E cztery dziewięć dziewięć siedem wyposażona jest w funkcję antyrestart, dzięki której nie włączy się samoczynnie podczas przerwy w zasilaniu. Wbudowana dioda L E D na bieżąco informuje nas o gotowości urządzenia do pracy sygnałem zielonym. W przypadku, gdy dioda mruga na czerwono, sygnalizuje, że urządzenie jest przeciążone lub uruchomiła się funkcja antyrestart. Szlifierka ma bardzo wygodną i ergonomiczną konstrukcję obudowy, a długa głowica ułatwia dostęp do obrabianego materiału. Szlifierka D W E cztery dziewięć dziewięć siedem idealnie współpracuje z pilnikami obrotowymi firmy Alpen. Frezy obrotowe wykonane są z wysokiej jakości węglika spiekanego o uzębieniu krzyżowym. Doskonale sprawdzą się w przemyśle narzędziowym i odlewniczym podczas frezowania obrabianego materiału z dużymi prędkościami obrotowymi. Są dostępne w różnych rozmiarach i kształtach, dzięki czemu możemy dopasować pilnik obrotowy do konkretnie wykonywanej pracy i obrabianego materiału. Firma Alpen posiada szeroką gamę pilników obrotowych wykonanych z węglika spiekanego z uzębieniem na przemian skośnym. Dostępne są na stronie sklepu p h u a b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się z aktualną ofertą i trwającymi promocjami. To wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.